Małopolski Festiwal Kultury Osadzonej w Tradycji i Obyczaju Ludowym odbył się w Tuchowie.
Małopolski Festiwal Kultury to konkursy rzemiosła, konkursy e, dobrej potrawy, dobrego produktu lokalnego i dobrej, e, dobrych wystaw e, i też występów właśnie. Festiwal Kultury to otwarcie na różnorodną kulturę, nie tylko naszą tutaj lokalną, ale też międzynarodową, ponieważ goszczą u nas też partnerzy z miast bliźniaczych, z Rumunii, z Ukrainy, z Czech, z Niemiec, którzy prezentują też swoje stroje regionalne i prezentują też swoją kulturę podczas tych właśnie dwóch dni. Także nie tylko lokalnie, ale i międzynarodowo, ale na pewno kulturalnie.
piątego sierpnia tuchowski rynek stał się tyglem wielu kultur, tradycji i obyczajów. Podczas przemarszu ulicami miasta spotkali się przedstawiciele krajów europejskich, które w tym dniu wzięły udział w wydarzeniu. Stowarzyszenia, zespoły i grupy, w tym dzieci, młodzież, dorośli i seniorzy z terenu Pogórza, uczestniczyli w festiwalowych konkurencjach.
Wśród nich znalazła się prezentacja gawędy pogórzańskiej, mówionej gwarą.
Zawdy we wtorek Guzowo szła na jarmark. Wiela do handlowania nie miała. Wzięła parę jojek, łosołkę masła, trochę grochu i leciała. Czasem kupiła pół kilo cukru, pooglądała co tam nowego, a i z babami trochę pobojcuła i to kwokę, to jojka. U nas kacor i Bogu dobry był, to i kacek cykurcom dużo się lęgło. A jak przysła roz, to nawet i gulgotanie dymionu tyzi nie pasowało. No to się wino złoctowało i dziś o te chlapy nawet na łocet się nie nadają.
Oceniane były również produkty i potrawy lokalne oraz rzemiosło i rękodzieło artystyczne.
Jak się robi taką laleczkę? Co potrzeba?
No przede wszystkim lawenda jest potrzebna. Można troszkę materiału użyć, jakiś patyczek, jakaś kuleczka drewniana i gotowe. Główeczka drewniana, patyczek, nabijam ją, potem obkładam ją lawendą, sznureczkiem związuję i jakieś dekoracje, czyli jakiś materiał, sukieneczka i to wszystko, rączki jakieś, gotowe.
Swój występ miała również kapela w Kuźni u Kowala. Wielokulturowy muzyczny dialog wybrzmiał podczas występu austriackiej orkiestry z Pettenbach, która na scenie pojawiła się w asyście parafialnej orkiestry dętej z Siedlisk.
Elementem spajającym był pokaz tańca nowoczesnego w wykonaniu młodzieży tańczącej w tarnowskiej szkole Create Yourself Dance Studio. Podczas Małopolskiego Festiwalu Kultury osadzonej w tradycji i obyczaju ludowym Tuchów stał się miejscem spotkania tego, co tradycyjne, polskie, regionalne i lokalne, z tym, co wielokulturowe i europejskie. Dialogu tradycji ze współczesnością.